Może są takie kosmetyki, które ty byś poradziła, żeby mieć jednak w tym wyjątkowym dniu?
Dla mnie na przykład świetnym rozwiązaniem są bibułki matujące. I wolę to niż, niż puder, bo to musi być puder, musi być pędzel, jednak to, to jest duże ogólnie, więc nawet w małej torebce jest na to mało miejsca.
Mhm. Jasne. Mhm.
No i co trzeba? Coś przede wszystkim do poprawienia ust.
Mhm.
I tutaj nie ma znaczenia, na jaki kolor poprawimy, postawimy i czy to będzie mat, czy błysk, po prostu zawsze musi być coś do poprawki.
Mhm. No tak. Czy spotykasz się z takim e, odnośnikiem do trendów w makijażu ślubnym? Bo ja mam też takie wrażenie, że jednak klasyka bardzo często się broni, prawda? A te trendy są, lawirują dziewczyny w tych trendach.
Tak trochę z trendami ślubnymi w makijażu jest tak samo jak z trendami ślubnymi w modzie ślubnej i w sukniach.
Aha.
Że jakby są te takie klasyki, które będą zawsze i zawsze pojawiają się jakieś trendy, ale też nie każda panna młoda marzy o tym, żeby być w tym roku w trendach, bo w przyszłym roku już nie będzie w trendach, się okaże na zdjęciach.
Tak. Mhm.
Na przykład w zeszłym sezonie było tak, że bardzo modne były usta w mocnym kolorze i na przykład fuksja była takim kolorem, który absolutnie dominował w tych ślubnych makijażach.
Mhm.
Teraz ogólnie jest bardzo silnie nacisk położony na piękną skórę, na zdrową, na ładnie wyświeconą, ale bez przesady.
Tak.
Na brwi, żeby były dosyć takie duże, ale nie za ciemne.
Mhm.
Bardziej podkreślamy teraz ich kształt i wielkość niż to, że mają być po prostu wymalowane na czarno.
Mhm.
I bardzo modne są takie naturalne kolory, ale bardzo mocno idziemy w taki brzoskwiniowo-morelowo-pomarańczowy ton.
Mhm. Jakieś odświeżające kolory, prawda?
Ja akurat je uwielbiam, więc fajnie, że one pojawiają się w tych makijażach, w trendach makijażowych na przyszły rok.
Mhm. Iza, temat wyczerpałyśmy. Bardzo dziękuję, że znalazłaś czas i przyjechałaś do mnie pogadać na temat, który na pewno bardzo lubisz.
To mój ulubiony temat, więc z przyjemnością.
Super, dzięki wielkie.
Dziękuję.